Co pan pije z alkoholu w Polsce?
Alkoholu? Co piję?
Jaki alkohol?
W ogóle nie piję.
W ogóle?
W ogóle.
A wódę?
Wodę no rzadko kiedy. Impreza jakaś.
A czy na przykład pan mógłby się napić z piękną dziewczyną?
Mogę, czego nie.
A na przykład ze mną.
<laughs> Bardzo chętnie.
To super. Hej! Witam w nowym odcinku programu Lost. Dziś po raz kolejny będę udawała dziennikarkę radiową. Tym razem zapytam Polaków, jaki alkohol lubią pić najbardziej. Oraz spróbuję namówić ich, żeby napili się ze mną na ulicy. Oczywiście, że to nie będzie prawdziwa wódka, ale oni o tym nie wiedzą. Jaki alkohol pijesz w Polsce?
Głównie piwo, ale też wino, czasem wódkę.
Wódkę, wina, piwo, wszystko.
W zasadzie wszystkie.
Piwo, wódkę, wino.
Raczej bym tu odwrócił kolejność. Wódkę na pierwszym miejscu, <laughs> potem piwo, wino.
Dlaczego tak?
No, wydaje mi się, że to z powodu tradycji.
W Korei mówią, że Polacy nie mogą dużo pić, że jeden kieliszek i już tak po imprezie.
Nie, nie wydaje mi się.
Co ty? Piją, piją, <laughs> dużo piją.
No to daleki kraj jest, mało wiedzą o Polsce.
To absolutnie nie jest nieprawda. To stereotyp narodowy chyba jest dokładnie odwrotny.
To
Bardzo się mylą i mało wiedzą o naszym kraju tak naprawdę.
Polacy piją dosyć dużo. To jak każdy naród z północy.
Ty dużo potrafisz wypić?
No, przynajmniej kilkanaście kieliszków.
Powiedzmy 0,7 na dwie osoby to jest taka dawka, no, nie za jakoś strasznie dużo, taka w miarę powiedzmy.
Jeśli się tańczy i dużo je, no to myślę, że ja osobiście, który na co dzień nie piję wódki, no to myślę, że jedną butelkę w całą noc mogę wypić.
A to pan nie pije tak na co dzień?
Na co dzień wódki nie.
A tak troszeczkę?
Nie.
A mógłby pan ze mną się napić?
<laughs> Tak.
Oczywiście.
Możesz?
Mogę.
Bardzo. Chętnie.
To super.
Nie ma problemu, możemy usiąść w restauracji i się razem napić.
Ale nie, ja mam. Poczekaj. Tutaj pan to potrzyma.
Co to jest?
No to otworzymy. Tutaj są kieliszki.
A nie, wiesz, że w Polsce nie można pić w miejscach publicznych?
Tak szybko.
Nie, to nie tutaj, nie polewaj, nie.
Nie, Spokojnie, ale spróbuj, to jest taka koreańska trochę.
polewaj. Nie, nie polewaj, nie polewaj, stój, stój, stój.
Spokojnie, nie martw się. Dobra, to co mówimy?
Na zdrowie.
No to na zdrowie.
To you and me.
<laughs> Dla kolegi.
Nie, nie możemy się napić tutaj.
Możemy, ja już wypiłam prawie całą butelkę.
No nie, no co to było?
Nie taką pan pije?
Nie, trochę mocniejszą jednak.
Tak?
Tak.
Ale dziękuję, że pan ze mną wypił.
Nie ma problemu.
Dzięki, dzięki. <laughs> Polacy faktycznie lubią pić wódkę, ponieważ większość z nich chętnie napiła się ze mną nawet na ulicy, mimo to, że to jest nielegalnie. Jesteście ciekawi, o co zapytam w kolejnych odcinkach? Zapraszam na nasz program. Pa, pa!
A ja mogę się napić?
Nie.
Dlaczego?
Dobrze.
Ale z kolegą jestem. Ziomek! Mało lat! Mało lat! Mało lat! Kurw! Mało lat! Weź od razu trzy, jak możesz na naszego. Co, to masz kurwa, nie? To jest wódka?
Tak, tylko trzeba... Co mówią w Polsce?
Nie, Tu, o, tu mój kolega jest.
Na zdrowie mówią.
Co mówią w Polsce, zależy o czym mówisz, nie? O czym chcesz wiedzieć.
To dla ciebie, tak? Proszę.
Nie, to wypijcie razem.
To już by pijana chodziła.
No ale nie, z koleżanką wypijemy. To ja poczekam.
Co chcesz wiedzieć? Ja mogę powiedzieć.
Koledzy, proszę.
Co?
Proszę wypić.
Zdróweczko.
Zdrówko. A czyje zdrówko?
A ile to ze 20 voltów ma, czy ile? To woda jest.
Zdrowie czyje?
Koreańska.
Myślałem, że to wódka.
Moje.
Koreańska, ale to woda jest, czy wódka. Woda, nie?
No to nie jest alkohol.
Dobra woda?
To nie to nie ma alkoholu.
słaba, do pojedzeniu, ale ogólnie to słaba.
Powiedz im, że muszą iść.
You have to go.
Have you seen this man, Lydia?
Lydia! Natychmiast! Mówiłem ci, nie rozmawiaj z obcokrajowcami. Idź do środka.